Ej widzowie, to Rower siedem pięć, kolejna gra na kanale. Pamiętajcie, koniecznie napiszcie w komentarzu, jakie gry chcecie zobaczyć, bo zobaczyłem, że w ogóle nie piszecie, co mnie martwi, bo nie mam za bardzo dla was nagrywać teraz. I no jest problem po prostu. Miło cię znowu widzieć, Kolonel. Wysłałem ci... Yy... Czekaj. Dobra, w sumie sobie to przetłumaczę. To jest mądre. Okej. Tutaj zapisałem, że miło mnie znowu widzieć, Kolonel... Yy... Wysłał mi jakąś wiadomość, jak Lord Mephisto. Nie wiem, jak to się czyta. Jakiś kryształ chyba znaleźć. No, ogólnie coś takiego. I teraz muszę jedną z tych odpowiedzi wybrać. Dobra, wybieram to. Coś takie jak ja. E, Dobra, widzowie, sami sobie to przetłumaczycie, bo ja słaby w angielski. Tak jak mówiłem w sumie w wcześniejszym odcinku. Ale to takie, takie niektóre zdania mogę przetłumaczyć. I tu jest napisane, że y, więc jak mogę pomóc Lordowi Mephisto? A tak jak mówię, przetłumaczcie sobie, jeśli chcecie wiedzieć całą fabułę tego. Albo możecie też zagrać sami, link będziecie mieć w opisie. O, wreszcie coś chyba zaczyna się dziać. Jesteśmy w cave'ie. No dobrze, o, muszę pewnie pójść tam. Tam jest jakiś znak zapytania tutaj, na mapie. Tutaj, read, przeczytaj. Jak używać kryształów? Mam po prostu je ułożyć w trójkącie. Są dwa, ale brakuje jednego, trzy, trzeciego. Okej. A tu mogę przejść? Fajnie, przejdę. Read. Potrzebuję zdobyć cztery kilo kryształów. No i, no i teraz. Okej, tu coś jest. Use. Czyli muszę w jakiś sposób wytworzyć kryształy. Ale żeby to zrobić, potrzebuję chyba iść najpierw. A tutaj nic nie ma. A, super. O, w tym pudle nic nie ma. Tu coś jest. A jak używasz kryształów, to nic nie ma. O, tu coś jest. Aha. Okej. Dużo tych kartek strasznie. A tu są dni. O, kryształy są. Zabieram je. Dzień dwudziesty. Długo tu siedzą. Dobra, mam trzy kryształy. I... No i dupa. Mogę biegać? Tak, pod shiftem klasyczny. A drzwi dalej nie mogę otworzyć. A używając kryształów, stwórz bombę i wybuchnij. Pewnie te drzwi muszę wywalić. Przy czego? Nie, to sensu nie ma. A bo też to jest taka ten. There is no way. Nie mogę tego przesunąć. No dobrze, tylko jak wytworzyć yy, tą bombę? A pewnie ja głupi czegoś yy, nie tego, nie, do, nie doczytałem i teraz nie wiem.
E, nie mogę tego przesunąć, może coś tu jeszcze będzie. E, ale że co? Coś leży, to kryształ? Mogę wziąć? Mogę. Detective Mode. Aha, pod Q jest Detective Mode. Świetnie. Okej, pod, pod J mam y, to. Aha, a, tu jest chyba to. Ten kryształ, ten kryształ i X. Aha, czyli to może być wszystko, tak? I tak, ten kryształ, ten kryształ i coś. Dupa. Nic nie działa.
Two thousand years later.
Jeszcze raz mi to pokaż. No, chyba że tylko te dwie rzeczy mam tutaj to wsadzić. Tak, miałem tylko te dwie. I wytworzył mi się jakiś dziwny kryształ.
Nice.
Tylko jak ja mam stworzyć bombę? Mam zrobić kilka takich kryształów, tylko że ja miałem jeden taki ten, wyjątkowy. I już nic nie wytworzę raczej. Crystal Bomb. A poczekaj, ja jeszcze przypadkiem nie mam tego kryształu do zrobienia tego? Aha. O, aha, to jest ten kryształ. No dobra, ja tutaj siedzę, jeszcze coś próbuję zrobić, a ja już... Wydaje się, że ten kryształ to jest bomba. Open. R T. Łatwe to. To jest. A tam jakiś ziomek stoi. No dobra. Altrus. Co to za dźwięk? To kolejny z kos. Eksperyment nie udał się? Co ja, nie, to raczej co ja zrobiłem? Bo on do, do mnie mówi. Dobra. Nic nie zrobiłem złego. Ciągle mówi S. Ten ziomek. Mogę z nim jeszcze raz pogadać, ale nie chcę tracić czasu na niego, ponieważ on mnie mało interesuje. Coś jest. Ja pierdzielę. Po co mu tyle czaszek? Gdzieś wszedłem i jest... Uuu. Dwóch czarodziei. Co to było? To było za magicy. Powinien coś ten poszukać tutaj. Co to fugs? Punks. Aha, że szpony, dobrze, dobrze. Coś tu mogłem kliknąć przez chwilę. Ale nie wiem kompletnie co. O, teraz. Jest obraz i wokół tego świecę. A tą postać widziałem na początku, gdy wchodziłem do gry.
Co to za... Co to jest? Co to za rysunek? To jest potwór? Altar. Chyba ten ziomek się nazywa Altar. Tu jest jakaś czaszka. Ej, ta czaszka by mi się serio przydała, bo tam mogłem... Tam właśnie ją wsadzić. Czemu nie mogę jej wziąć? Tak szczerze mówiąc, to by mi się przydała. A, teraz muszę... Dobrze, że mi tam pokazuje w lewym górnym rogu, że co muszę robić. Bo mi ogarnął. Co to ten kos? Widzowie, nie tłumaczę dla was tej gry, bo czuję, że jakoś... Jeśli chodzi o fabułę, nie jest jakoś mega taka, że ten... Żeby się w nią jakoś mega zagłębić. Jest chyba jakoś sposób, że na telefonie można zeskanować tekst i go sobie przetłumaczyć, ale nie jestem pewien. Mogę walnąć teraz głupotę. A, spacją mogłem ski... Co się stało? Aha, coś tam się, coś tam się otworzyło. Chyba to. No dobrze, e, co to jest? Już. A, potrzebuję klucza. No dobrze, o, tutaj ktoś zmarł najwidoczniej. Ręce i kryształu, podoba mi się to. Co to jest? Wygląda jak nie powiem co. No i znowu cutscenka. O, klucz. Stary klucz. I tam na razie widzę, że wejść nie mogę, nawet nie będę próbował przechodzić przez to gówno, bo wiadomo, jak to się skończy. Boję się teraz, że coś zobaczę strasznego. Nie, na szczęście to nie jest gra horror, więc nic strasznego nie zobaczyłem. Co to jest? Mogę to zebrać. A raczej nie zebrać, tylko obrócić. I otworzyłem przejście tym dzięki temu. Super. Czy to mogę coś jeszcze zebrać? Skeleton key, skeleton key. Wygląda to bardziej jak flaga, ale nieważne. Bo butelka z wodą. Bardzo stara książka. Jakieś gówno. Zbieram to. E, butelka plus grzyby. A, to są grzyby, dobra, w sumie. Słuchajcie, po prostu teraz najprawdopodobniej muszę iść do craftingu, ale co, co mnie martwi to, że jest tu martwy kościotrup i najprawdopodobniej to jest ten altur. I zaczynam się bać gdziekolwiek pójść. Idę za śladami krwi. Bardzo mądry pomysł po prostu iść za tym. I kończy się ślad tu. W jakiejś kartce. Yy, ktoś chce zabić kosa. Musimy pogadać później. Muszę znaleźć trzy magiczne. Aktywować je z kryształem, z kryształami. Notice collect, jeden z dwóch. Ja cię dupię, jak coś tu będzie, to ja się zesram. Raczej nic. Okej, czyli coś napisało, że grzyby plus woda. Teraz ta woda i grzyb. Coś się wytworzyło. Yy, cholera wie co. O. Mega woda. Woda z grzybami najprawdopodobniej. Yy, misji na razie żadnej nie mam misji. W lewym górnym. Zaczynam się bać, że jumpscare'a zaraz dostanę. Robi się coś bardzo niebezpiecznie, ponieważ jest tu martwe ciało. I znowu ten znak, który mi przypomina bardzo niefajną rzecz. Czy ja muszę więcej tego wytworzyć, bo ja obecnie nie mam żadnej misji do zrobienia. Tu coś jest. A.
Znajdź trzy magiczne altars. Cholera wie, gdzie to... O, dobra. Na szczęście mam mapę. To mi pomaga bardzo. Ja teraz muszę potki użyć, tak? Nie. Kryształ? Klucz? Grzyb? Stara książka? Normalna woda? Pazury? Cholera wie. Nóż! Nie, nie gadaj, że będę musiał się z kimś nawalać. Tu jest dalsze przejście. Czy, czy ja tam wejść nie mogę? Czaszka. Coś tam jest stoi. A, dobra, czyli po prostu z tym będę musiał się nawalać. Potrzebuję czaszki, ale czyjej? Tej? Może tej? A może tej? A może co to jest tutaj? Też nie, żadnej czaszki. Kurde no, prawie się udało. Trzy. A, to chyba po prostu muszę zrobić trzy te potki, tak? Yy, czyli teraz tak, znowu woda i grzyby. I jest teraz, mamy problem, ponieważ nie mam trzeciej wody. I o cholerę z tym chodzi. Co ja mam tu zrobić? Mam potką w to rzucić? O, coś... Aha, dobra, to Detective Mode. Yy, nic to mi nie dało. Leży kryształ. Ajajaj, tu już nic nie leży, tak? Nic nie leży. E, o, coś jest. Co to jest? Wejdę jeszcze raz na piwnicy. O kurde. Myślałem, że coś się pozmieniało, nieważne. E, coś musiałem ewidentnie pominąć. To mi się bardzo nie podoba. A, tam leży kryształ w ogóle. Nie, to jest butelka z wodą. Mm. Jestem spełniony, widzowie. Jestem w stanie zrobić teraz te trzy mikstury i chyba zadanie wykonane. Subcio. I chyba nie o to chodziło. Chyba że muszę teraz je to wszystkie wsadzić. Coś wytworzyć. Nie, nic z tego. I o cholerę teraz chodzi z tymi punktami. Tutaj na zaznaczonym na mapie. Bo właśnie jeden z grobów jest tam, drugi z grobów jest właśnie tam. Znajdź trzy magiczne altars. To znaczy, że coś to gdzieś leży na mapie. Znajdź. Nie wytwórz, tylko znajdź. Korci mnie, żeby sprawdzić, co się stanie, gdy wejdę w to, ale nie chcę próbować. Ała. I ten dźwięk był creepy. Ej, dobrze, widzowie, ja już wiem, jak to trzeba zrobić. Nie spodziewałem się, że tak to będzie działać. Nie sprawdziłem tego, to też, to też przez to. Po prostu muszę dupnąć teraz to, to tutaj. No i się coś dzieje.
To jest właśnie to, że jestem słaby w angielski i pewnie gdzieś tego nie doczytałem. Yy, ale od czego jest YouTube, hehe. Ale będę starał się widzowie bez YouTube'a to lecieć, bo to jednak trochę oszukuje. Oszustwo. I co teraz? If you want to get inside, destroy this gate. Destroy, ale jak? Daj mi na chwilę ekwipunek. Daj mi ten nóż. Teraz tak, jeden. Idziemy to rozwalić. Aha. No dobrze. I teraz będę mógł się najprawdopodobniej nawalać z tym ziomkiem. Zobaczmy mojego skilla w tej grze. Co ty próbujesz? Mordo, jesteś tak wolny. Ła, dostałem, dobra, to by bolało. Mogę twój miecz? Masz bardzo fajny miecz, muszę przyznać. Teraz ważne rzeczy, mogę coś tu zabrać. Tak, jest tu jakaś czaszka. Te grzyby, czy mogę zabrać? Jest tu jakiś zbój. Też go zabieram ze sobą. Yy, wsadzam tutaj oczywiście ten kryształ. No i Sigma. I to wychodzi na to, że to jest dwóch, dwa z trzech. Mam wrażenie, że coś chodzi, ale właśnie chyba, że to nie ja. Właśnie mam wrażenie, że ktoś inny tu chodzi. Nie, ale to pewnie chyba ja. Dalej mi zostaje ta lupa. Ło, co tu robi goblin? Ej, mordo. Tego gościa to nie było. Znaczy bije dużo, to już bez znaczenia, bo i tak zabiera mi jedno całe właśnie życie. Coś czułem, że coś chodzi tutaj. No i znowu ma fula, no jak, jaka żenada. No dobra, i kolegi nie ma z nami. I teraz można sobie tu na spokojnie wejść, bez żadnej spiny. Wsadziłem czaszkę. I chyba najprawdopodobniej... Tak! I mogę obracać tymi... Yy... Co to jest? Z kamieniami? Można tak nazwać to kamienie? Czy to się kilka razy da przesunąć, czy... Hmm. Nie, tu się otworzyło właśnie przejście. No i super. Witam cię, kolego. O kurde, to to masz, widzę, że masz niezłą czaszkę. I cutscenka. Kim jesteś? Ja wiem, Mepsito. Me, Mephi, Mephisto. Ja jestem, a czy ja jestem Me, Mephisto, okej. Okay. Tu. Ja jestem tu, żeby znaleźć altar.
Nie mam tyle czasu na nagrywanie. Udało się trzech z trzech i najprawdopodobniej nowa misja. Tak, tak jak myślałem. Yes, sir. O, trochę rzeczy tu doszło. Nie widziałem tego. Continue to follow Altrus. Aha, Altrus to jest ten ziomek, który zginął. Ja sobie to sobie oczywiście. No właśnie, sobie zawaś i ta wielka czaszka. Co ona znaczy? Nic nie znaczy. Super. Yy, kryształ. Uuu, i się otworzyło kolejne przejście. Podoba mi się to. Czemu to jest jakiś zjan... znak Żydów? Tak to wygląda dla mnie.
Surprise, motherfucker.
O kurde! O, się przestraszyłem. No, ha. Żyję? Myślałem, że ktoś mi zarąbał. Yy, coś tu leży chyba. A to ten goblin, którego zarąbałem. No nie powiem, trochę się przestraszyłem tego ziomka. Yy, no dobrze, widzowie. To ja by dzisiaj, to by dzisiaj chyba było na tyle. Pamiętajcie, yy, napiszcie w komentarzu koniecznie, jaką grę chcecie, żebym nagrał kolejną. Naprawdę, kontentu mi zaczyna brakować. I oczywiście, kiedy, jeśli chcecie kontynuację gry, like, subskrypcja i tyle. Siema.